Witam wszystkich bardzo serdecznie. A więc o religii, no jeszcze czas, czas by to mm, dwa zdania na ten temat powiedzieć. Słuchajcie, ja już od jakichś dziesięciu lat, może więcej nawet, w różnych rozmowach, mowach, mm, na YouTubie to już chciałem, piąty, szósty rok jestem, tak, ale e, w rozmowach tłumaczyłem, że zauważam, że część biskupów w ogóle nie wierzy w Chrystusa. W ogóle nie wierzy. I to ta, mówiłem zawsze o tej wierchuszce. Ja oglądając ich w różnych mediach T V, to zastanawiałem się, mówię, gościu, przecież ty, ty opowiadasz takie herezje, w ogóle deprecjonujesz Boga Chrystusa, deprecjonujesz Jego boskość. I to byli, i mówię tutaj o najwyższych rangą, nieliczni się tylko buntowali, ale w większości to tak, tak mówili. I teraz to już mamy tego namacalny dowód. Druga rzecz, oni, ktoś powie, no ale jak to, ale odprawiają msze, odprawiają wszystkie rytuały zgodnie z kanonem katolickim, a ty mówisz, że to są niewierzący ludzie. Jak najbardziej. Oni normalnie potrafią, to świetnie, nawet kazanie potrafią powiedzieć logiczne, trzymające się kupy. <laughs> Ale jak summa summarum zaczynamy się im przyglądać, to, to ta, ta wiara to jest, oni przede wszystkim, przekaz taki jest od, od jakichś dziesięciu, czy nawet więcej już, od, od, więcej, już jak od, od dwudziestu lat to trwa, ale tak przyjmijmy, że od dziesięciu, przekaz jest taki, że nasza wiara w Jezusa Chrystusa to jest wiarą jedno, w Boga jednego z wielu. Po prostu nasz Jezus Chrystus to jest tylko jednym z wielu bogów. Takim po prostu nie do końca mu się udało, prawda, ukrzyżowali go i tak dalej, ale to jest tylko jeden z wielu. Wielu jest innych fajnych bogów, których też e, należy szanować. I to mnie zawsze dziwiło, że e, ja byłem wychowany, że nie ma czegoś takiego jak inne wiary. Jest to, jest jedna, ja się zapoznałem z Ewangelią, zapoznałem się z, z innymi religiami, tak. I, i <laughs> dokładnie je przeanalizowałem i to nie ma, no to jest, dla mnie to jest nie wiem, po prostu nie ma alternatywy. Jest tylko i wyłącznie jeden Bóg, reszta to są po prostu e, e, bogowie, demony, które mają świetne, nieprosperujące swoje religie. Ale tam jest e, po prostu akcja po, prześladowcza. No, tam, tam jeden człowiek dla drugiego nie jest, nie jest istotą ważną. W naszej religii katolickiej, chrześcijańskiej e, jesteśmy po prostu mm, ludźmi, stworzeniami rozumnymi, które mają szansę, <laughs> mają szansę po prostu e, na wieczność, tak bym to uznał. Niby inne religie, te religie demonów też to obiecują, ale tamte, te, te wiecie, te, te ich niebo to jest to takie niebo, można powiedzieć, taki, taki wieczny burdel czasami. Jak słuchamy, to jest, to jest w ogóle cyrk. Ale to trzeba by się powiedzieć, może nawet bardziej tak w formie pisemnej na ten temat. Coś, jakiś artykuł napisać. Nie mam na razie po prostu możliwości takich, tak bym to powiedział, po prostu trzeba by to zrobić profesjonalnie. Także wracam tutaj do biskupów. No i oni właśnie mm, tak to przedstawiają. Oni wszystko wykonują, całe rytuały, wszystko fajnie, wszystko dobrze. Ich stroje, ich szaty, przemówienia, wszystko dobrze jest. Ktoś powie, no, no ale jak nie wierzą w Boga, to dlaczego to robią? Dlaczego to robią? No, zwykła kwestia materialna. Im się dobrze powodzi. Żyją sobie w pałacach biskupich. Nie martwią się o kasę. Kasy mają tyle. To nie jest kłamstwem to, co mówią przeciwnicy na przykład katolicy, którzy bardzo często wyciągają tematy finansowe, że, to, że oni są obłowieni w kasę, że tam dziesiątki milionów, milionów na ich konta tam trafia i tak dalej. To jest prawdą. To jest prawdą. No, ja jako katolik, dlaczego mam zaprzeczać? E, ojciec prezes, szacunek dla niego. Ja nigdy go nie potępiłem. To jest gość, który mógłby uczyć biznesu innych. Ale to jest jeden z, jeden z wielu, chociaż to jest jeden, który jest wzorcem, ale to nie tylko o nim. Wielu innych. Robią co chcą, żyją sobie na tak, na tak wysokim poziomie, żyją sobie po prostu jak, jakby to powiedzieć, jak taka magnateria z czasów właśnie minionych wieków w Polsce. Chce mieć panienkę, to ma panienkę. Gorzej jak chce mieć chłop, chłopaka, no, to, to, to te wszystkie zboczenia i tak dalej. Yy, nikt im nic nie zrobi, jeżdżą limuzynami i jest dobrze. I dla nich, dla nich trwanie w takiej, w takiej właśnie, takiej właśnie, yy, takim, jak to, jak to powiedzieć, trwanie właśnie w takim systemie nie jest, nie jest złe. Oni patrzą, że wcale nie, nie, im się nic nie dzieje, im się krzywda nie dzieje. Przede wszystkim może by się zawahali, gdyby musieli mm, niejako zaryzykować i stanąć po stronie Chrystusa. Wiecie, to jest tak, że musieliby na przykład e, <laughs> udowodnić czynem, że stoją po stronie Chrystusa. Nikt im do gardeł noża nie przykłada, nikt ich nie rozstrzeliwuje i tak dalej. I oni nie muszą swoim życiem świadczyć o boskości Chrystusa. Dlatego wychodzę z założenia zaraz. Czy ty jesteś, czy cię nie ma, nie ma problemu. Grunt, że mnie się wszystko zgadza. Ja sobie żyję jak lord, kłaniają mi się, no to tak jak mówię, oni się Ludzie na kolanach przed nimi padają, wszystko przed nimi. Ludzie nawet, część ludzi to w ogóle, bo to jest to całowanie w pierścień i tak dalej, ma swoją, swój odnośnik takiego rytuału religijnego, ale większość tych ludzi to o tym nie wie. Większość całuje tego biskupa w rękę, bo on pocałował biskupa, nie tam żadna świętość czy coś, że on tam swoimi rękami trzyma na święty sakrament i tak dalej. Nie, nie, on się, oni się są dumni, że pocałowali w rękę biskupa. Dobra, rozgadałem się bez sensu. Dobra, na razie, trzymajcie się.